Koncertem Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego w Radzymińskim Ośrodku Kultury i Sportu rozpoczął się zjazd byłych alumnów żołnierzy. W spotkaniu bierze udział około sześciuset pięćdziesięciu kapłanów z kraju i zagranicy, którzy w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego odbywali przymusową służbę wojskową. Według obliczeń historyków służbę musiało odbyć około trzech tysięcy alumnów.
Stanowimy jedną wielką rodzinę liczącą ponad trzy tysiące braci, których złączył jeden los. Jak przed chwilą powiedział jeden z księży, bardziej nas złączyło wojsko aniżeli seminarium, bo trudne chwile bardziej łączą.
Biskup Guzdek zaznaczył, że alumni pomimo starań poprzednich ordynariuszy polowych Sławoja Leszka Głódzia i Tadeusza Płoskiego nie otrzymali pierwszego stopnia oficerskiego, tak jak to się działo w przypadku odbycia służby wojskowej przez studentów z uczelni świeckich. Stąd pomysł, aby uhonorować ich medalem imienia błogosławionego księża Jerzego Popiełuszki. Ordynariusz wojskowy odczytał fragmenty kilku listów od kapłanów, którzy unieruchomieni chorobą nie mogli przybyć do Warszawy, ale przysłali swoje wspomnienia z tamtego okresu i pozdrowienia. Biskup zachęcał zebranych księży o nadsyłanie swoich kolejnych wspomnień i świadectw czasów pobytu w wojsku. Biskup Polowy życzył byłym alumnom żołnierzom owocnego przeżycia tych dwóch dni, refleksji, rekolekcji, wspomnień i wspólnej modlitwy.
Niech modlitwa i spotkanie przy grobie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, alumna żołnierza, będzie okazją do odkrycia, że niezbadane są wyroki opatrzności Bożej, że Chrystus was prowadził i przeprowadził w stronę kapłaństwa.
Eee, dla księdza Bombki nie, nie ma legitymacji. To może być.
Nas tak wydali, a nie to
Na Wojskowej Akademii Technicznej odbyła się konferencja poświęcona jednostkom kleryckim. Blisko siedmiuset uczestników spotkania, byłych alumnów żołnierzy, uczestniczyło w auli Wojskowej Akademii Technicznej w konferencji poświęconej jednostkom kleryckim. W konferencji uczestniczyli między innymi kardynał Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, metropolita gdański, biskup Jan Wątroba, biskup pomocniczy archidiecezji częstochowskiej oraz biskup polowy Wojska Polskiego Józef Guzdek.
Księża kardynale, ekscelencje, księża biskupi, drodzy zebrani, szanowni goście. Jest mi niezmiernie miło i mam ogromny honor i zaszczyt powitać w murach Wojskowej Akademii Technicznej, korzystając z przywileju gospodarza tej, tego miejsca. Chciałem powiedzieć, że Wojskowa Akademia Techniczna to największy kampus akademicki w Warszawie. Nie ma drugiej takiej uczelni skupionej w jednym miejscu, w takim obszarze w otulinie Puszczy Kampinoskiej. Myślę, że ten klimat specyficzny Bemowa udzieli się również obradującym w dniu dzisiejszym alumnom.
Otwierając konferencję, biskup Józef Guzdek podkreślił ogromną radość i wdzięczność, że w spotkaniu uczestniczy blisko siedmiuset byłych alumnów żołnierzy.
Godności zbiera się plon i to plon obfity. Proszę księży, wasze serca oparły się temu zasiewowi zła. Nie wyrosły chwasty, ale właśnie dotarliście mimo przeszkód do tego, co było waszym pragnieniem i powołaniem do kapłaństwa. I przez tyle lat służycie Chrystusowi, Kościołowi i Ojczyźnie. Chwała wam za to i ogromna wdzięczność. To wy z kolei przez tyle lat wsiewacie ziarno Ewangelii w serca młodych, dorosłych i tych w jesieni życia. To, jaka jest kondycja Kościoła dziś, w dużej mierze zależy od waszej pracy.
Ordynariusz wojskowy podkreślił, że z odbytych rozmów z księżmi przymusowo wcielanymi do armii często przewijał się motyw dobrego doświadczenia wyniesionego z czasów służby w wojsku. To dodało nam odwagi, hartu ducha. Słyszałem w rozmowach nawet postulaty, że taka służba przydałaby się każdemu w drodze do kapłaństwa, powiedział. Biskup Polowy, przedstawiając program konferencji, podkreślił, że wręczenie medali błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki jest wyrazem czci, szacunku i hołdu tym, którzy jako alumni żołnierze zwyciężyli. Metropolita warszawski podkreślił, że spojrzenie na służbę kleryków żołnierzy z perspektywy czasu pozwala na lepszą ocenę tego trudnego doświadczenia.
Wiadomo, z jakich motywów z jakich założeń zostaliście wcieleni do wojska. Przede wszystkim po to, żeby was odwieść od tego Bożego zamiaru, który się nazywa powołanie, ale równocześnie, równocześnie także po to, żeby was w miarę możliwości, tak się im bidakom wydawało wówczas, indoktrynować w myśl zasady, że kłam, kłam, coś z tego zostanie. Potrafiliście się dzielnie bronić i myślę, że to jest ten wielki, ważny wymiar waszego pobytu w wojsku także.
Referat wstępny wygłosił ksiądz profesor Tadeusz Bąk z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, który przedstawił problematykę badawczą i niedobór źródeł związanych z opisaniem tematu jednostek kleryckich z perspektywy księży odbywających służbę. Zwrócił się z apelem do byłych alumnów żołnierzy o spisanie i nadsyłanie swoich wspomnień.
Wy jesteście tutaj i byliście zawsze wierni Kościołowi i drugiemu człowiekowi. Sądzono, że będziecie bombą zapalającą, a staliście się zaczynem dobra, budowy Kościoła i służby człowiekowi i Bogu.
Ksiądz infułat Adolf Sedlak, ojciec duchowny z jednostki w Bartoszycach w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, autor publikacji i artykułów na temat jednostek kleryckich, omówił konsekwencje wypływające z doświadczeń alumnów żołnierzy po odbytej służbie wojskowej. Ojciec duchowny alumnów z Bartoszyc dokonał pogłębionej charakterystyki kleryków odbywających służbę w wojsku. Ksiądz Sedlak swoje wystąpienie oparł na wynikach i świadectwach zaczerpniętych z ankiet, jakie przeprowadził wśród żołnierzy kleryków. Jak podkreślił, jedną z najważniejszych cech kleryków alumnów była według księdza Sedlaka umiejętność właściwej komunikacji i porozumiewania się.
Większość alumnów, a dziś kapłanów, nie zdeformowało osobowości w wojsku. Powołanych do kapłaństwa nie zniszczyła ideologia, bo sami mówią, siedemdziesiąt osiem procent pisze tak. Oni myśleli, że nas zniszczą, a myśmy się umocnili, bo jeden drugiemu podawał rękę, próbował go prowadzić na inną drogę. Bywało, że były upadki, ale były też zwycięstwa. Nawet po strajkach, kiedy głodowaliśmy, wychodziliśmy radośni, że możemy otrzymać wreszcie przepustki i pójść do kościoła.
Świadectwo z licznymi wspomnieniami przedstawił ojciec duchowny i proboszcz parafii świętego Mikołaja w Brzegu, ksiądz prałat Zbigniew Bąkowski. Podzielił się swoim świadectwem między innymi o wizycie kardynała Karola Wojtyły w Brzegu, który nie mogąc odwiedzić osobiście alumnów, porozmawiał z każdym z nich osobiście przez telefon. Ksiądz Bąkowski wspominał też o próbach indoktrynacji młodych alumnów przez oficerów politycznych.
Przyjściem do koszar alumnów dwa tygodnie byli w tej jednostce osoby świeckie, które były rekrutowani z takich ludzi społeczeństwa, ludzi elitarnych, a więc oficerów politycznych, służb bezpieczeństwa, milicji obywatelskiej. I im Różnych dyrektorów, synowie. Im wtłaczano, że tu przyjdą do was renegaci, tacy straszni ludzie, żebyście się ich wystrzegali.
Profesor Jan Żaryn z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego przybliżył tło historyczne i okoliczności powstania pomysłu wcielenia alumnów seminariów duchownych do wojska. Zaznaczył, że z długoletniej strategii poboru kleryków do wojska przyświecały dwa cele. Pierwszym z nich było zniechęcenie do kontynuowania nauki w seminariach i oferowanie w zamian lepszego startu na świeckich uczelniach i pomoc w życiu poza Kościołem.
W sześćdziesiątym piątym roku generał Jaruzelski, odpowiedzialny za ten pion polityczny, mógł napisać w takich tezach, które wysłał do biura politycznego K C P Z P R, że częściowo sukces jest w zasadzie zrealizowany, ponieważ średnio mniej więcej do dwudziestu pięciu procent kleryków nie wraca do wyższych seminariów duchownych. Ale bardzo szybko okazało się, że ten cel pierwszy wcale nie jest wystarczającym, ponieważ włączyła się od sześćdziesiątego drugiego roku do tego bardzo mocno procesu, e, jakby budowania strategii antykleryckiej, czwar-, włączyła się Służba Bezpieczeństwa, czyli czwarty Departament S B, dla którego to czwartego departamentu niekoniecznie najważniejsze było to, żeby klerycy nie wracali do wyższych seminariów duchownych. Najważniejsze było to, żeby ewentualnie wracali, ale już jako agenci Służby Bezpieczeństwa.
Podczas konferencji przyznane zostały medale błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, które wręczali kardynał Nycz, biskup Guzdek, rektor W A T generał brygady Mierczyk, generał Dariusz Żywroński, wiceadmirał Waldemar Głuszko oraz biskup Jan Wątroba. Medale te wręczono po raz pierwszy. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt wbrew zawartym porozumieniom państwo-kościół do wojska przymusowo wcielano około trzech tysięcy kleryków z seminariów duchownych. Młodzi alumni byli tam szykanowani poprzez wykonywanie ciężkich, często bezsensownych prac fizycznych, uniemożliwianie praktyk religijnych, fizyczne i psychiczne znęcanie się, a także zachęcanie do porzucenia seminariów i łatwiejsze znalezienie mieszkania, pracy oraz miejsca na świeckich uczelniach. Funkcjonowały trzy jednostki specjalizujące się w wychowaniu kleryków: w Szczecinie Podjuchach, w Brzegu oraz w Bartoszycach.
Dziękuję i przekazuję medal wraz z legitymacją z numerem zero. Dziękuję za zaszczyt. Tak, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Wystawę na temat służby wojskowej księży alumnów w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt oraz prezentację multimedialną na temat życia księdza Jerzego Popiełuszki przygotowało Muzeum Ordynariatu Polowego.
Stanął Kościół, który żyje dzięki Chrystusowi, w Nim i dla Niego. Jest także depozytariuszem wartości narodowych. Można powiedzieć tego wszystkiego, co Polskę stanowi. Bowiem to Kościół kształtował polską historię, tożsamość, kulturę, duszę narodu. Dlatego wydano mu walkę, zamierzono zniszczyć jego autonomię, społeczne oddziaływanie, instytucjonalne funkcjonowanie. To, co dziś nazywamy próbą wyłączenia z przestrzeni życia publicznego. Nasza klerycka żołnierska służba stanowiła istotny element tej antykościelnej i antychrześcijańskiej strategii komunistycznego prawa, nie wahającego się przekreślać podjętych wcześniej zobowiązań. Przecież porozumienie zawarte między państwem a Kościołem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku stanowiło, że klerycy seminariów duchownych nie będą powoływani do wojska. W świetle archiwalnych dokumentów i naszego doświadczenia, tu chciałbym podziękować księdzu, naszemu koledze Andrzejowi Lesińskiemu za to opracowanie, książkę. Oby ten zjazd, to spotkanie umocniło naszą przyjaźń, rozbudziło wspomnienia wspólnej żołnierskiej drogi i połączyło nas we wspólnocie eucharystycznej. Wydobyło tu, u grobu błogosławionego księdza Jerzego, wciąż aktualną powinność naszej posługi ojczyźnie, przez którą prowadzą drogi ku zbawieniu. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem, powtarzaliśmy za psalmistą nasze kapłańskie credo. Niech nas obdarza swoim błogosławieństwem, ukazuje ścieżkę życia, obdarza pełnią swej radości.
Do następnego spotkania w kręgu żołnierskich wspomnień, w kręgu wspólnoty pamięci. Melduję, że skończyłem. Amen.
Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Życzę szczęśliwego powrotu do parafii, do wspólnot zakonnych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.